Witam Was, moi drodzy, serdecznie z tej strony YOUCAN, a przed nami poradnik, jak używać licznika skrzyni klanu, tak zwanego chest trackera. I tak krok po kroku Wam wyjaśnię, jakie są w nim funkcje, jak z nich korzystać i jak robić to, żeby ten program działał Wam właściwie. Przypominam, że program w wersji póki co wczesnego dostępu, więc cały czas będzie on ulepszany. Pierwszym krokiem najważniejszym, aby móc korzystać z tego programu, to jest kwestia wejścia na stronę, którą podałem w opisie www.chest-tracker.pl. Tam wchodzicie na tą stronę i możecie sobie ten program pobrać. W wersji oczywiście instalacyjnej, natomiast no tu nie będę pokazywał, jak go zainstalować, bo myślę, że to jest dość proste. Jeżeli będziecie mieli z tym problemy, no to oczywiście to też, moi drodzy, pokażę w osobnym odcinku. Dziś skupimy się tylko i wyłącznie na funkcjach tego programu, jak on działa. Jedną z opcji dość ważnych w tym programie jest to, aby był zawsze na wierzchu, przynajmniej no wam to wiele ułatwi. Druga rzecz bardzo ważna w tym programie, zanim zaczniecie skanowanie, to ustawcie sobie okienko programu w taki sposób, aby jednej skrzyni nie zakrywać. Może być ciutkę niżej, to się też nic nie stanie, natomiast jest bardzo ważne, żebyście czasem tym programu, no na przykład <laughs> tego okienka nie przesunęli w ten sposób, bo wtedy zakryjecie i on nie będzie czytał, bo program, aby mógł działać poprawnie, musi czytać to, co jest widoczne na ekranie. I w tym momencie opcja zawsze na wierzchu się, moi drodzy, sprawdza. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, dziś tutaj też to powtórzę, że program działa już funkcjonalnie w języku polskim. Jest jeszcze wersja anglojęzyczna, która wymaga lekkich jeszcze poprawek, ale generalnie działa poprawnie, tylko kwestia tłumaczeń i ewentualnie nazw użytkowników, które, żeby były one po prostu czytane. Od czego trzeba zacząć, aby program Wam działał w sposób poprawny? Pierwsza rzecz to jest zakładka użytkownicy. I moi drodzy, to jest pierwsze działanie, które wymaga od Was najwięcej pracy, abyście to zrobili i najlepiej właśnie, żebyście zrobili to ręcznie. Oczywiście program Wam też nazwy użytkowników wczyta, ale jest wtedy większa szansa na jakiś ewentualny błąd w nazwie użytkownika. Jeśli wpiszecie te nazwy sami, no to wtedy program będzie do tych nazw te liczenie, zliczanie całe skrzyń przypisywał. Co też bardzo ważne, moi drodzy, w tym wszystkim, na razie to okienko przesunę, żebyście wszystko mogli zobaczyć. Co ważne w tym programie, to jeżeli będziecie wpisywali nazwy użytkowników, tutaj jak widzicie już no, pokażę Wam na wersji nie tak zwanej gołej, czystej, tylko już Wam pokażę na wersji, którą testowałem, żebyście widzieli, że to faktycznie działa. I co bardzo ważne, moi drodzy, kiedy macie nazwy użytkowników wpisane, tu są użytkownicy z mojego klanu, wszędzie nie mam uzupełnione, bo w tym programie jeszcze nie siedziałem, ale jeżeli też będziecie bardzo chcieli, to to mogę uzupełnić. Natomiast jak widzicie wielu, też muszę aktualizację zdecydowanie zrobić, bo przy Ragnaroku wiele osób zmieniło poziom swojej armii i to jest bardzo ważna funkcjonalność tego programu, że możecie sobie wybrać w gołym polu, klikając możecie sobie wybrać, jaki kto ma poziom armii. Możecie to oczywiście później edytować, jeśli użytkownik leveluje. I to jest bardzo fajna funkcjonalność, bo od razu jak wam podają użytkownicy swój poziom armii, to tutaj przyłożyliśmy wersję G, no bo zazwyczaj wszędzie w grze do wszelkiego rozwoju, prawda, znaczenie ma poziom gwardzistów, nie aż takiego znaczenia specjaliści czy potwory nie mają, więc jakby założyliśmy ten poziom armii jak na poziomie G, czyli gwardzistów. No i tu możecie sobie zaznaczyć, jaki kto ma poziom armii. I w przypadku, kiedy będziecie organizowali jakiś konkurs dla członków klanu, to ten poziom armii może mieć znaczenie. Przejdziemy do tego za chwilkę i wam dalej pokażę, jak to działa i dlaczego te poziomy armii no, są bardzo fajną tutaj funkcjonalnością. Macie, jak widzicie, w użytkownikach też historię, czyli pokazuję wam to, co dany użytkownik ostatnio otworzył. To już tutaj sobie jest ostatnia krypta, jakby taka funkcjonalność, że na przykład widzicie, jak na przykład był zryw starożytnych, no to widzicie, że ktoś tutaj odebrał skrzynię ze zrywu starożytnych. To jest tam taka funkcjonalność. Oczywiście użytkownika możecie usunąć. Jeszcze będzie dodana opcja edycji użytkownika. No i w tym momencie, moi drodzy, możecie wprowadzić sobie, tak jak mówiłem, nazwę użytkownika, wybrać też jego grupę, dodając go i jeżeli macie tych użytkowników już pododawanych, żeby mieć zawsze kopię zapasową, możecie to sobie eksportować i później w ten sam sposób będziecie mogli z pliku wczytać tych użytkowników i nie będzie to najmniejszym problemem. Także możecie sobie zawsze tą listę użytkowników eksportować i będziecie mieli w pliku kopię tego, co wpisaliście. Więc to jest pierwsza tutaj z funkcjonalności, jeśli chodzi o zakładkę użytkownicy. Chciałbym Wam tutaj coś pokazać z jednej funkcjonalności, ale nie widzę podobnych nazw.
bo program został też tak skonfigurowany, aby podobieństwo nazw wykluczać. I działa to w ten sposób, że jak widzicie, moje dwa konta z bardzo podobnymi nazwami są liczone poprawnie osobno, no bo jednak te nazwy się dość mocno różnią od siebie, ale chodzi o bardzo takie podobne nazwy. Natomiast gdyby się tak stało, że jest jakaś nazwa podobna, no nie wiem, możemy tutaj spróbować, ale nie będę tego klikał. W każdym razie powiedzmy, że MK i MJK to są bardzo podobne nazwy. Gdyby się stało tak, że program coś nie do końca idealnie wczytał, możecie zawsze kliknąć konsoliduj i wtedy wam program, zobaczcie, jest MK, na przykład sobie zaznaczacie, tak, i pokażę wam, że MK zostanie konsolidowane na MJK. I wtedy łączycie dwóch użytkowników w jedną grupę, jeżeli cokolwiek by było źle czytane. Bo przypominam, program jest w wersji wczesnego dostępu i dużo jeszcze pracy pewnie będzie kosztowało, żeby tak w 100% wyeliminować złe czytanie nazw. Natomiast jest to w trakcie już etapu końcowego, bo udało się tak ogarnąć, żeby program faktycznie różnie te nazwy sczytywał. Udało się nawet to lepiej ogarnąć niż jest oryginalnie w grze Total Battle, bo gra Total Battle na przykład jednego użytkownika nam tutaj nie czyta, jeżeli Jaro przez 4 pisane, jeżeli, pozdrawiam zresztą kolegę z klanu, jeżeli byśmy chcieli Jaro oznaczyć na czacie, to nie mamy takiej w grze możliwości, bo gra jego nazwy nie czyta, a program, jak widzicie, bezproblemowo czyta jego nick. Więc tutaj mamy zakładkę użytkownicy i to jest na początku taka najważniejsza rzecz, że jeżeli chcecie mieć to w 100% poprawnie, to lepiej ich wpisać, natomiast też nic się nie stanie, jeśli ich nie wpiszecie. Natomiast bardzo istotna już zakładka, bez której obsługa programu byłaby praktycznie niemożliwa, to jest, moi drodzy, zakładka krypty. No i tutaj sobie wpisujecie nie tylko krypty, ale w zasadzie wszystko, co daje skrzynia. Nazywa się zakładka krypty, ale jak wiecie, skrzynię potrafi wam dać na przykład runiczny oddział napaści, czy skrzynia mimika, czy skarbiec starożytnych, heroiczne potwory. No tak naprawdę, o tutaj jeszcze mamy marchewkowego potwora, czy bestialca, tak, giełdę najemników. No to wszystko możecie z czasem sobie uzupełniać. Natomiast musicie pamiętać, że jeżeli byście tutaj nie wpisali danej pozycji, no to program, będziecie myśleli, że program podczas czytania wam się zawiesił, a program wam się nie zawiesi, tylko po prostu się zatrzyma, no bo nie będzie miał do czego przypisać krypty, no bo jej nie będzie w systemie. Także pamiętajcie, żeby to działało poprawnie, musicie mieć zdefiniowane to, co on ma czytać. I to musi być, żeby czasem zwróćcie uwagę, czy na pewno, a uwierzcie mi, że podczas testów mi się też wiele razy tak zdarzało i później się dziwiłem, czemu program nie chce czytać.
Czy na pewno nie zrobiliście literówki, tak? Więc zwróćcie na to uwagę, że wpisujecie tak, jak jest dokładnie to nazwane w skrzyniach, czyli krypta 20 poziomu. I teraz kwestia punktów, moi drodzy, no to każdy niech sobie w swoim klanie to sam jakoś ustali. Proponuję wam tutaj również w tych skrzyniach, żeby wam program się nie zatrzymywał, wpisać bogactwo klanu. No tutaj mi niestety edytowało na 10 punktów, nie jesteśmy w stanie chyba ustalić 0 punktów, a bardzo bym chciał. Zobaczymy, czy to zadziała. Natomiast chciałbym 0, no bo trudno, żeby osoba, która odbiera bogactwo klanu, dostawała punkty do rankingu. Natomiast, moi drodzy, pamiętajcie, żeby te wszystkie właśnie skrzynie, które klan pozyskuje, zawsze mieć tu wpisane. Nie musicie tego wpisywać na samym początku, możecie zacząć od podstaw, które w waszym klanie są używane, a z czasem, jeżeli na przykład ktoś upoluje epickiego potwora, no to wtedy tą skrzynię możecie po prostu dopisać. Jeśli chodzi o punktację, to ja bym wam tutaj niczego nie doradzał, to musi każdy zrobić po swojemu. Widzicie, jak to u mnie wygląda. Założenie było takie na początku testów, że jeżeli była krypta, czy twierdza, czy cokolwiek innego, na przykład 10 czy 15 poziomu, to dostawało to 10 czy 15 punktów, tak żebym mógł zliczyć, czy to dobrze działa. Ale później te punkty zmieniłem w przypadku krypt na przykład epickich, czy w przypadku rzadkich krypt. Twierdze chyba też troszkę, jak widzicie, więcej są punktacyjnie przyznane, no bo tam zawsze jakieś minimalne straty ktoś może mieć. No chyba że ktoś zna naprawdę dobrą sztuczkę na atak na twierdzę bez strat, ale to raczej są jednak, nie oszukujmy się, więksi gracze, więc żeby to było fair w stosunku do też mniejszych graczy, którzy w ten sposób punkty zdobywają i zawsze jakąś minimalną stratę mają, no to dałem większą punktację. Co tu jeszcze, moi drodzy, to już musicie sobie sami według własnego tutaj uznania. Jeśli chodzi, kochani moi drodzy, o... Tylko ja tu też nie mam wszystkiego wpisanego, od razu wam mówię, bo program testujemy, testujemy, on już jest gotowy w wersji wydanej przez 2 dni, także też nie mam tu wszystkich krypt wpisanych i może się okazać, że zaraz podczas liczenia skrzyń nam się gdzieś tam on zatrzyma, co będzie po prostu oznaczało, że jakaś pozycja tu nie została wpisana. Także punktację sobie wpisujecie i program będzie liczył wtedy, ile punktów przyznaje za daną kryptę. To już każdy system może sobie ustalić po swojemu. No i też bardzo ważna rzecz, właśnie tutaj dodajesz, wpisujesz nazwę krypty, ile punktów ma być, klikasz dodaj i się krypta dodaje. Jeśli oczywiście masz to gdzieś zapisane w jakimś pliku, zawsze możesz to importować i też nie będzie z tym najmniejszego, moi drodzy, problemu.
Ok, przechodzimy do kolejnej zakładki, która jest, myślę, no, najważniejszą zakładką w tym programie, moi drodzy. Jak widzicie, zakładka statystyki, która pokazuje, ile kto otworzył krypt, ile punktów za to dostał. Jeżeli byśmy kliknęli na danego gagatka, to dokładnie widzimy. Tylko tutaj jest troszkę nieuczciwie, że to bogactwo klanu mi naliczyło, no ale niestety liczyło po 10 punktów. Jeszcze to muszę dopracować, żeby dało się wpisać 0 punktów, bo uważam, że to jest akurat w przypadku bogactwa klanu, no delikatnie mówiąc, nie fair w stosunku do innych osób. No i tutaj widzicie, że heroicznego potwora na przykład jakiegoś pokonałem. No i to wszystko dokładnie widzicie, całą historię danego, powiedzmy, gagatka. O, 6 skrzyń Mimika mi się udało pokonać, tak? Raz chyba, nie, to nie, to wydarzenie zryw starożytnych to chyba były skrzynie ze starożytnego, a nie z epickiego. Także te nazwy są tu powpisywane i nie ma z tym, moi drodzy, najmniejszego problemu. I wszystko widzicie. Widzicie też ten poziom armii, który też jest dość przydatny w przypadku konkursu, do którego za chwilę przejdziemy. I wtedy, mając tą całą bazę, kiedy wy to resetujecie, bo tutaj jak widzicie jest resetuj dane i możecie klikając resetuj dane całe statystyki zresetować. Proponuję raz w tygodniu to robić o ustalonej przez was porze, na przykład przed resetem. U nas to jest robione zaraz po starożytnym przed resetem, ale to tak naprawdę sami możecie sobie wybrać ten czas. Równie dobrze to może być przed starożytnym, przed resetem. To już jest każda taka sprawa indywidualna. Ale wydaje mi się, że tygodniowe rozliczanie krypt, skrzyń jest taką najbardziej optymalną opcją, co przecież nikt wam nie broni, żeby to robić raz na 2 tygodnie, bo program was w tym, kochani, nie ograniczy. Możecie to robić raz na miesiąc, ale wydaje mi się lepszą opcją raz na tydzień. No i tutaj macie wszystkie właśnie statystyki, liczbę krypt, liczbę punktów i możecie te dane eksportować do Google. Eksport jest bardzo prosty i niejako eksportuje wam to jako plik CSV, który musicie sobie w Google wczytać. Jeżeli będzie ktoś potrzebował poradnika, jak to wczytać do Google, żeby udostępnić członkom klanu, to mogę taki osobny odcinek nagrać. Tutaj nie będę tego pokazywał. Nie powinno to nikomu sprawiać trudności, przy czym od razu mówię, że w przypadku eksportu do Google, no to będzie to taka bardzo, bym powiedział, sucha tabelka, pusta tabelka, w której oczywiście będziecie mieli zaznaczone, kto jest poniżej oczekiwań, no bo zobaczcie, moi drodzy, liczba punktów. Na przykład wpiszemy sobie 500, że minimalna liczba punktów to jest 500 tygodniowo, klikamy zastosuj I wtedy program będzie nam tutaj też pokazywał, kto jest poniżej, kto nie. Tutaj jest taka ikonka, tylko ona mi się nie wczytała, więc też to muszę poprawić. Po prostu miałem ikonkę jako PNG, i dlatego te ikonki mi się nie wczytały, moi drodzy, bo wszystkie ikonki, gdzie tu były w programie, to one były w wersji PNG, a powinny być w wersji ICO, więc tylko po prostu podmienię pliki do tej wersji instalacyjnej i już to będzie działało. Dzisiaj obiecuję, że to też, moi drodzy, zrobię. Natomiast tutaj, tak jak mówię, w zakładce statystyki pokazuję na zielono, jeśli jest ok, jeśli ktoś spełnia wymogi, jeśli ktoś by nie spełniał wymogów, zjedźmy tu na dół. Chociaż to nie są, moi drodzy, dane, no CP City na pewno nie spełnia, no bo jeszcze na CP City zbierałem smołę, w czym CP City już ma G4, a nie G3. Natomiast załóżmy przykład tego CP City, że będzie na czerwono X-em zaznaczone, że CP City tej normy po prostu nie wyrobiło, nie? Więc to będzie tutaj w programie, a co do akurat, moi drodzy, arkusza Google, no to będziecie mieli tylko pokazane, że poniżej i OK. I jeżeli będziecie chcieli sobie kolory zrobić, to już formatowanie tekstu w arkuszu Google musicie sobie zrobić wtedy sami, bo program no, nie jest w stanie tego w żaden sposób zrobić. On tylko jest w stanie wyeksportować suche dane w postaci arkusza, a kwestia formatowania tego arkusza to już niestety pozostaje w waszej gestii, jeśli chcecie członkom klanu udostępnić linka, ale to też nie jest jakiś wielki problem, żeby zrobić formatowanie i pokolorować tło na przykład, więc to nie jest jakiś wielki tutaj problem. No i bardzo ważna zakładka, która z jednej strony jest połączona, moi drodzy, ze statystykami, czyli konkurs, a z drugiej strony zakładka jest połączona, ale z drugiej strony nie jest. I ja wam to też jeszcze raz pokażę, mimo że było to w poprzednim, moi drodzy, odcinku. Proszę bardzo, zresetowałem dane w konkursie, dane w statystykach zostały tak jak były. Dlatego to są zakładki niezależne. Ale są połączone, bo jeśli oczywiście będziemy teraz robili start konkursu i będziemy liczyli krypty, załóżmy, że teraz chcę się przekonać, kto otworzył najwięcej krypt, na jakim poziomie armii. Właśnie to też jest bardzo ważne, widzowie. Zaraz wam pokażę, zobaczcie. Możemy sobie zrobić filtruj według grup. Niech będzie wybrane grupy. No załóżmy, że sprawdźmy G4, G5, G6. Kto z tych osób otworzył, moi drodzy, najwięcej? No i tu mi się wtedy grupy filtrują. I oczywiście teraz wszyscy mają 0 punktów, bo konkurs jeszcze się nie rozpoczął, tak? Nie mamy nic naliczone. Natomiast mamy taką możliwość, moi drodzy, że właśnie według grupy armii I możemy zrobić konkurs. I ktoś powie, dlaczego grupa armii do krypt? Przecież to nie ma nic wspólnego. Moi drodzy, teoretycznie nie, ale praktycznie ma. Praktycznie ma dlatego wspólnego, że mały gracz, który ma G4, ma Cartera słabo rozwiniętego, czy skuteczność eksploracji krypty ma słabo rozwiniętą. No i w konkursie na krypty nie mógłby rywalizować z graczem G8. Nie miałby najmniejszych szans i nie zdobyłby tyle punktów, co gracz G8. Więc żeby konkurs był sprawiedliwy, możemy taki konkurs sobie organizować, kto otworzy najwięcej krypt w ciągu tam 2-3 godzin. Program nam to ładnie wtedy wyliczy i możemy podzielić się według grupy armii i wtedy przyznawać nagrody według pierwszego miejsca na przykład z poziomu G5, pierwszego miejsca z poziomu G6 i tak dalej. Ja tu za chwilkę kliknę rozpocznij konkurs i Wam pokażę, jak to działa. W zakładce ustawienia to generalnie ja mam to tak ustawione, możecie sobie zapisywać zrzuty ekranu, oczywiście mamy kliknięte i zwróćcie uwagę, czy macie to kliknięte, żeby było automatyczne klikanie, ponieważ no, to musi automatycznie klikać. Mamy ulepszone skanowanie tutaj też włączone, żeby było. No i ja mam coś takiego jak zakładka podglądu, która według mnie jest właśnie bardzo fajną zakładką. Tutaj będziemy widzieć, co się skanuje. Ta zakładka się automatycznie pokazuje w momencie, kiedy skanujemy. Tak jak mówiłem, na pewno minusem tego programu, i musicie się z tym liczyć, ale nie da się tego zrobić inaczej, jest to, kiedy on skanuje i on klika, to ani w samej grze niczego nie zrobicie, ani nie zrobicie niczego na komputerze, bo wasza myszka jest zajęta klikaniem. Więc to jest rozwiązanie bardzo proste tej sytuacji. Po prostu sobie oglądacie film na drugim monitorze, a tutaj się to samo klika. I w niczym to nic nie przeszkadza. Więc to jeśli chodzi o zakładki i ich funkcjonalność. Zakładkę konkurs za sekundkę Wam, moi drodzy, pokażę. Przechodzimy do testu, w którym Wam pokażę, jak ten program działa. I teraz bardzo ważna rzecz, zaznaczanie obszaru. Tak jak mówię, to te przyciski będą inaczej wyglądały, bo muszą się ikonki powczytywać. Normalnie to wygląda o wiele ładniej. Robimy zaznacz obszar i teraz zobaczcie. Należy zaznaczyć obszar, w którym program ma czytać. Ja zawsze to robię z lekkim zapasem, żeby wyeliminować wszelkie błędy, czy kiedy są dłuższe nazwy. Obszar został zaznaczony. OK. To jest pierwsza rzecz, od której musicie zacząć, zanim w ogóle będziecie chcieli skanować. Następnie zaznacz przycisk, czyli musicie zaznaczyć przycisk otwórz i też postarajcie się zrobić to dokładnie, bo jeśli zaznaczycie niedokładnie, to program może nie funkcjonować tak, jakbyście sobie tego życzyli. No ale to chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że program musi wiedzieć, gdzie jest przycisk otwórz, gdzie ma klikać. I mamy wszystko gotowe, więc w tym momencie w konkursie, kochani, robimy start konkursu. Zobaczcie, zaczyna mi odliczać 5 godzin czas start. No i w tym momencie albo klikacie start ręcznie, ale ja zazwyczaj robię to tak, że najeżdżam na otwórz, wciskam F1 I zaczyna klikać, moi drodzy. Proszę bardzo, program zaczyna liczyć. I w tym momencie to, co nam tutaj naliczy, to będzie liczył zarówno do konkursu, jak i będzie dodawał do tego, co macie w statystykach. I to jest bardzo ważna informacja, o której właśnie powiedziałem, że te dwie zakładki, statystyki i konkurs, z jednej strony są połączone, bo mimo że teraz zapisuje się nam do konkursu, to nie stoi na przeszkodzie, aby dopisywało się do statystyk, więc te dwie rzeczy się nie wykluczają, one się łączą, ale w drugą stronę, jeżeli kasujemy zakładkę konkurs i chcemy teraz właśnie w tym momencie zrobić konkurs na szybko i sprawdzić, kto ile krypt otworzył, to skasowałem przy was tą zakładkę konkurs, lecę z tą zakładką i wtedy mam pełne dane, ile w tym momencie ktoś krypt otworzył. Gdzie nie kasuję to zakładki statystyki, na przykład sprzed paru dni. Więc daje nam to taką możliwość, ta zakładka konkurs, że możemy tak naprawdę konkurs, jakby ktoś nawet i chciał, to 2 razy dziennie organizować, ale możemy generalnie codziennie taki konkurs organizować i nie wyklucza ten konkurs, nie wyklucza statystyk. I to jest bardzo ważna informacja. Zobaczcie, miałem akurat mało skrzyń, chociaż ostatnio był młyn i program na tym młynie testowałem. Zobaczcie, skończyło skanować, wciskam F2, zakończyło skanowanie i tyle. Jeśli teraz oczywiście jest tutaj to gołe, no bo już nie skanuję, nie ma nazw użytkowników. Zobaczmy w ten konkurs, który uruchomiłem i już mamy zliczone. Przykładowo Rafał otworzył 14 krypt, zdobył 210 punktów, moi drodzy. Kiedy sobie oczywiście tu klikniemy, to widzimy, że Rafał otworzył 14 krypt 15 poziomu. Więc również w zakładce statystyki i konkurs, moi drodzy, klikając na użytkownika, również widzimy, co dokładnie ten użytkownik otworzył. I w tym momencie pokazuje mi według tej teorii konkursowej, możemy nawet okienko powiększyć, w tym momencie pokazuje mi Rafała na samej górze, widząc, że na poziomie G5 zdobył najwięcej punktów i w tym momencie według tej teorii można by powiedzieć, że Rafał ten konkurs wygrał. Oczywiście tutaj zegar jeszcze tyka, więc to w tym momencie program musiałby być włączony, moi drodzy, i on sam wam nie będzie liczył, więc to co jakiś czas musicie, zobaczcie, przybyły dwie skrzynie, to tutaj może komuś też pomoc klikniemy, to znowu muszę zrobić start, najeżdżam, cyk, cyk. I pamiętajcie też oczywiście o tym, że jak skończycie skanować, bo się skończą skrzynie, żeby wcisnąć F2, żeby też program nie pobierał wam jakichś zbędnych zasobów z komputera. No i w tym momencie, kiedy mam odpalony program, on już nie skanuje, bo nie mam skrzyń, to mogę sobie tutaj na przykład program minimalizować, jeżeli nawet bardzo chcę, tak?
Mogę go, widzowie, minimalizować i mogę sobie coś tutaj w klanie porobić, jak zobaczę, że tutaj skrzynie jakieś się pojawiły, no to wtedy program będę dawał na okienko tak jak, tylko tak jak pamiętajcie, kochani, żebyście nie zapomnieli, no teraz już tutaj skrzyń nie ma, ale jeżeli ja to okienko sobie przesuwam, to pamiętajcie, zobaczcie, teraz jest skrzynia, prawda? O, znowu Rafał chyba dostanie nagrodę jakąś. Zobaczcie, moi drodzy, to w tym momencie chcąc skanować, znowu muszę okienko troszeczkę przesunąć w dół, żeby nie zakrywać obszaru skanowania. Wciskam start, najeżdżam na otwórz, cyk, cyk, otwarte skrzynie. Można to robić za pomocą F1, ale pamiętajcie, że jeśli program ma skanować, to zawsze musicie mieć jakby najechane myszką tam, gdzie jest przycisk, żeby on klikał. Ja wtedy chcę sobie coś w programie popatrzeć, kto tu co pootwierał, to mogę sobie, słuchajcie, i okienko zrobić większe. Nie ma z tym, widzowie, najmniejszego problemu, tylko musicie pamiętać, że w czasie otwierania skrzyń, w czasie skanowania te okienko musicie tak dostosować po prostu, żeby nie zasłaniało, ale jeżeli ktoś lubi większe okienko, proszę bardzo, można je sobie ładnie powiększyć, nawet w tym momencie jest to bardziej czytelne. No tutaj naszego widzowie Glorgola muszę dopisać, jaki ma poziom armii, bo nasz Koks tutaj do nas dołączył, a to jest, widzowie, skandal, że nie ma wpisane. O proszę, tutaj się coś z fantazją popsuło, więc możemy w tym momencie w użytkownikach to konsolidować. Jeszcze też nad tym pracuję, żeby to, moi drodzy, działało już tak w 100% właściwie. W ogóle to tutaj też oczywiście nie ma najmniejszego problemu, aby usunąć jakichś użytkowników, którzy na przykład opuścili klan. Więc ja tutaj też parę rzeczy, moi drodzy, no teraz się troszeczkę widzę tutaj parę rzeczy muszę naprawić, bo program po wersji instalacyjnej troszeczkę widzę, że ze znakami miał problem, więc to jest jedna rzecz, która będzie do jeszcze poprawy, ale zobaczcie, zakładając, że nie chcę okienka teraz zmniejszać, robię start, cyk i koniec. I znowu F1 i koniec, F2. Także też nie musicie tego okienka mieć małego, to już od was zależy. Tu wam pokazuję ostatnią zeskanowaną skrzynię, więc to już jest wasza decyzja tak naprawdę, moi drodzy. To już jest wasza decyzja tak naprawdę, jakie to okienko będziecie mieli, ale musicie tylko pamiętać, żeby nie zasłaniać. I to są właściwie na ten moment chyba wszystkie funkcje. Możecie oczywiście zakończyć konkurs i wtedy widzicie wyniki. Jak widzicie, możemy to sobie segregować według grup, co wam pokazywałem. Możemy to zmienić, możemy zrobić G4, G5, G6, G7 na przykład. I wtedy widzicie, że mimo wszystko Rafar jest na samej górze. No ale to jest ten czas, oczywiście to jest, widzowie, czas, kiedy my odpalamy ten odcinek i kiedy ten konkurs był taki, wiecie, no to ciężko to nazwać konkursem, ja wam po prostu pokazuję, jak ten konkurs działa, nie? Także żeby to było wiarygodne, no to jeżeli 5 godzin, to może wam ten zegar tykać, możecie co jakiś czas sobie skanować. Oczywiście nie musicie każdej skrzyni skanować, możecie odczekać z godziny, aż się uzbiera tych skrzyń ze 100 i wtedy wszystkie razem przeskanować. Ja na przykład wolę tak robić, niż teraz miałbym co jedną skrzynię skanować, bo to jest dość, dość męczące. No i oczywiście, jeżeli będziecie mieli zakończony konkurs, to wyniki konkursu możecie eksportować również do Google, do arkusza. I to są takie bardzo proste póki co funkcje, moi drodzy, tego programu. Będą kolejne jeszcze wprowadzone. Będziemy nad tym pracowali, bo tak jak mówię, jest to wersja wczesnego dostępu, więc z waszym wsparciem może uda się coś też lepszego stworzyć. No i generalnie to jest w zasadzie tyle. Linka do programu macie, moi drodzy, w opisie filmiku. Będę bardzo wdzięczny oczywiście, kochani, za wsparcie, bo każda darowizna, która przez tą stronę będzie przekazana, to jest ogromne wsparcie dla mnie i dla mojej rodziny, które w tym momencie jest bardzo, bardzo potrzebne. Także jak mówiłem, jest to sytuacja win-to-win, w której wy dostajecie fajne narzędzie, które wam pomoże usprawnić waszą pracę i które naprawdę działa, a ja dostanę niezbędne wsparcie za pracę i za poświęcony czas, którego bardzo dużo na to poświęciłem. To tyle, jeśli chodzi o funkcję działania programu, jak on działa w formie takiego krótkiego i szybkiego poradnika. Będzie oczywiście jakiś kolejny odcinek, w którym będziecie mieli pytania, żebym coś pokazał. To oczywiście, moi drodzy, śmiało piszcie w komentarzach. Ja z miłą chęcią nagram i pokażę, jak na przykład to eksportować do Google i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie się, będę bardzo wdzięczny, moi drodzy, jak zostawicie łapkę w górę i komentarz pod filmem, a jeszcze bardziej będę wdzięczny, jeśli zechcecie ten filmik udostępnić i dać informację, że taki program istnieje. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!